Głos Boży mówi do mnie przez cały dzień. Lekcja 49. Kurs Cudów. Jest całkiem możliwe słuchanie głosu Bożego przez cały dzień bez jakiegokolwiek przerywania regularnych czynności. Część Twego umysłu, w której przebywa prawda, pozostaje w stałej komunikacji z Bogiem. Czy jesteś tego świadomy, czy nie? To ta inna część Twego umysłu funkcjonuje w świecie i przestrzega jego praw. To ta część jest stale rozproszona, zdeorganizowana i wysoce niepewna. Część, która słucha głosu przemawiającego w imieniu Boga, jest spokojna, zawsze cicha i całkowicie pewna. To naprawdę jedyna część, jaka jest. Ta inna część to dzikie złudzenie, gorączkowe i rozkojarzone, lecz nie mające żadnej rzeczywistości. Dziś postaraj się jej nie słuchać. Postaraj utożsamić się z tą częścią Twego umysłu, w której na wieki królują cichość i pokój. Postaraj się usłyszeć głos Boży, miłująco wołający do Ciebie, przypominający Ci, że Twój Stwórca nie zapomniał swojego Syna. Dziś będziemy potrzebować co najmniej 4 5-minutowych okresów ćwiczeń, a jeżeli to możliwe, więcej. Spróbujemy naprawdę usłyszeć głos Boga, przypominający Ci o Nim i o Twym ja. Podejdziemy do tej najszczęśliwszej, najprzenajświętszej myśli z pewnością, wiedząc, że gdy będziemy tak czynić, połączymy naszą wolę z wolą Boga. Jego wolą jest, byś usłyszał Jego głos. On Ci go dał, abyś był słyszany. Aby był słyszany. Słuchaj w głębokim milczeniu. Uspokój się zupełnie i otwórz swój umysł. Przejdź poza wszystkie ochrypłe wrzaski i chore wyobrażenia, które przykrywają Twe prawdziwe myśli i przesłaniają Twoją wieczną łącznie z Bogiem. Pogrąż się głęboko w pokoju oczekującym Cię poza gorączkowymi, hałaśliwymi myślami, widokami i odgłosami tego niepoczytalnego świata. Ty tu nie mieszkasz. Próbujemy dotrzeć do Twojego prawdziwego domu. Próbujemy dotrzeć do miejsca, w którym jesteś prawdziwie serdecznie witany. Próbujemy dotrzeć do Boga. Nie zapominaj, by bardzo często powtarzać dzisiejszą ideę. Czyń to z otwartymi oczyma wtedy, gdy będzie to konieczne, ale z zamkniętymi wtedy, gdy będzie to możliwe. I pamiętaj, by usiąść w ciszy i powtarzać dzisiejszą ideę, kiedykolwiek będziesz mógł, zamykając oczy na świat i uświadamiając sobie, że zapraszasz głos Boży, by mówił do ciebie. Głos Boży mówi do mnie przez cały dzień. Lekcja 49, a już niebawem kolejna lekcja Kursu Cudów, na którą już teraz serdecznie Cię zapraszam. Do zobaczenia!